Kim naprawdę był Mieszko I? Czy założyciel dynastii Piastów mógł być wikingiem? To pytanie od wieków intryguje historyków, a pochodzenie Mieszka wciąż pozostaje zagadką. Teoria normańska, czyli hipoteza o skandynawskich korzeniach Mieszka, zyskała popularność w XIX wieku dzięki historykowi Karolowi Szajnochie. Współcześnie jej zwolennikiem jest Zdzisław Skrok, który wskazuje na fascynujące poszlaki. Pierwszy dowód? Dokument Dagome Iudex z X wieku, w którym Mieszko nazywany jest Dagome. To imię, według niektórych badaczy, brzmi zaskakująco nordycko. Może pochodzić od skandynawskiego Dagr. Kolejna wskazówka to kontakty ludności ziem polskich z Normanami. W X wieku nasze tereny leżały na szlakach handlowych łączących Skandynawię z Bizancjum. Normanowie handlowali, walczyli, osiedlali się. Czy mogli wpłynąć na powstanie państwa Mieszka? Spójrzmy na sąsiadów. Na Rusi Kijowskiej w tym samym czasie rządy sprawowała dynastia Rurykowiczów, pochodzenia normańskiego. Czy podobny scenariusz mógł rozegrać się w Polsce? Ale jest problem. Przeciw teorii normańskiej przemawia brak materialnych śladów kultury nordyckiej na ziemiach polskich w czasach Mieszka I. Ani wikińskich mieczy, ani charakterystycznych grobów, ani run. Czy to możliwe, by Normanowie pozostawili tak mało dowodów? Czy Mieszko I był wikingiem? A może po prostu słowiańskim władcą, który korzystał z kontaktów ze Skandynawią? Prawda wciąż skrywa się w cieniu historii.